Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym materiale. Słuchajcie, od tego momentu zaczynamy taki bardzo fajny dział. Może nie fajny, ale <laughs> bardzo praktyczny, jeśli chodzi o egzaminy zawodowe dla techników transportu kolejowego, czy przede wszystkim dla Was kolejarze na egzaminy kwalifikacyjne na stanowiska bezpośrednio związane z prowadzeniem ruchu kolejowego, a mianowicie dyżurni ruchu, nastawniczowie, zwrotniczowie, dróżnicy przejazdowi, również automatycy, toromistrzowie. Szanowni Państwo, taki dział jak usterki na stacjach. Nie ma co ukrywać, prowadzenie ruchu kolejowego teoretycznie i niekiedy praktycznie, gdy wszystko działa, gdy wszystko gra, wydaje się proste, ale niestety nie zawsze tak jest kolorowo, więc kiedy przychodzą różnego typu usterki, wtedy jest potrzebna wasza wiedza, wasze doświadczenie i wasze radzenie sobie w sytuacjach stresujących, bo nie ma co ukrywać, tak? Trzeba mieć świadomość, że prowadzi się ruch pociągów, że ma się tą odpowiedzialność za życie ludzkie i mienie towarów, także nie ma co ukrywać, tutaj trzeba działać nie tyle szybko, ale przede wszystkim jednocześnie bezpiecznie. Dlatego tutaj sobie omówimy usterki na stacjach, które mogą się wydarzyć, takie oczywiście najpopularniejsze. Wszystkich oczywiście nie omówimy z tego względu, że raczej powiem tak, omówię wszystkie najważniejsze, tak to można powiedzieć. Oczywiście są tego typu usterki, które jakby to Wam powiedzieć, mogą się wydarzyć, ale nie jestem w stanie tego sobie określić, tak to można powiedzieć. Raczej za chwileczkę powiem, o co chodzi i wtedy myślę, że się domyślicie, o co mi chodzi. Także, szanowni Państwo, zaczynamy. Na razie zrobimy sobie wstęp, tak? Po prostu powiem Wam, które usterki będziemy omawiać, a wybrałem sobie takich 8 najpopularniejszych usterek, które mogą zdarzyć się na stacjach. Czy to z urządzeniami SRK, czy to na przykład z taborem kolejowym. Może nie tyle też to usterki, ale różne sytuacje, które mogą się nam wydarzyć na posterunkach. Nie będę mówił na razie o szlaku, szlak zostawmy później, bo później też przejdę do takiego zagadnienia jak na przykład zamknięcia torowe czy ostrzeżenia, również usterki w blokadzie stacyjnej. Na razie po prostu powiem o takich podstawowych. Słuchajcie, pierwszą usterką, którą sobie przyszło mi do głowy, to jest na przykład usterka semafora wjazdowego. W tym przypadku będę omawiał, co się robi po kolei, co należy zrobić, kogo należy poinformować i w zależności, czy to jest usterka semafora wjazdowego ze szlaku wyposażonego w półsamoczynną, to inaczej mówiąc jednoodstępową blokadą liniową, czy też wieloodstępową samoczynną blokadą liniową, inaczej mówiąc wieloodstępową blokadą liniową. Także w zależności od tego, jaki mamy typ blokady. Również omówimy sobie usterkę semafora wyjazdowego i tu taka sama sytuacja. Dwie części. W pierwszej części tego materiału opowiem właśnie o usterce semafora wyjazdowego, gdy wyjeżdżamy na szlak wyposażony w półsamoczynną blokadę liniową, a drugą część, kiedy wyjeżdżamy na blokadę samoczynną. Także tutaj wszystko będzie w zależności od tego, gdzie wy pracujecie. Trzecia usterka, myślę, że bardzo popularna i tutaj przejdziemy do zajęć praktycznych. Brak kontroli położenia zwrotnicy. Czasami się wydarzy na posterunkach, gdzie mamy urządzenia przekaźnikowe albo urządzenia komputerowe. Także często się zdarza, kiedy właśnie mamy brak kontroli położenia zwrotnicy. Opowiem oczywiście, co zrobić i bardzo ważna informacja, tu będzie filmik związany właśnie jak założyć zamek trzpieniowy oraz jak założyć sponę iglicową. Także, bo mnie o to pytaliście, więc w tym materiale, po tym materiale przejdę do części praktycznej, a mianowicie wybierzemy się w teren i po kolei na spokojnie omówię, co należy zrobić, jak założyć ten popularny zamek trzpieniowy czy sponę iglicową, bo to jest nieodzowny element egzaminu kwalifikacyjnego, praktycznego na stanowisko związane z ruchem kolejowym. Również możemy mieć fałszywą zajętość na rozjeździe. To jest wtedy, kiedy żaden tabor nam nie zwiera toków szynowych, nic się na rozjeździe nie dzieje, ale gdzieś ta fałszywa zajętość się pojawia i wtedy powiem Wam, jak przełożyć zwrotnicę na tym rozjeździe oraz co oczywiście należy zrobić. Kolejny materiał to będzie połączenie tutaj troszeczkę też zwrotnicy, czyli jej rozprucie i tutaj też opowiemy sobie o rzeczywistym rozpruciu, czyli co należy zrobić, kiedy tabor kolejowy rozpruje nam zwrotnicę oraz oczywiście opowiem, co to jest to rozprucie zwrotnicy, a także kiedyś to nazywaliśmy, starzy kolejarze pamiętają, pozorne rozprucie. Pozornego rozprucia już nie ma. Jest to połączenie punktu trzeciego i czwartego, czyli utrata kontroli położenia zwrotnicy przy wykazującym zajętości obwodu torowego.
Obwodu zwrotnicowego, tak to można ująć. Więc tutaj połączenie punktu trzeciego i czwartego, kiedy jednocześnie mamy brak kontroli, ale również jest jakaś zajętość. Wtedy dojdzie właśnie do tego, kiedyś na to mówiono, pozornego rozprucia. Kolejny punkt, no już rzadko teraz się zdarza, ponieważ szyny mamy coraz nowocześniejsze, ale czasami zdarza się pęknięta szyna w torze stacyjnym. Oczywiście opowiem, co należy zrobić, jak osygnalizować i oczywiście, czy prowadzić ruch pociągów, czy nie prowadzić. To będzie w punkcie szóstym. Punkt siódmy. Czasami zdarza się defekt pociągu na torze stacyjnym. Nie usterka pociągu, tylko defekt. Różnica pomiędzy usterką a defektem jest taka, że usterkę da się naprawić, defektu nie. Więc w tym przypadku pociąg nie jest zdolny do jazdy. I ostatni podpunkt to będzie, kiedy mamy, pamiętacie, kiedyś dałem taki filmik, jak działa odcinek izolowany oraz jak działa licznik osi. To mamy, kiedy będziemy mieć fałszywą zajętość na torze stacyjnym. Wtedy opowiem, co należy oczywiście zrobić, jak zidentyfikować zajętość w terenie i oczywiście opowiem też, czy prowadzić ruch pociągów, czy nie prowadzić po tym torze. Także, Szanowni Państwo, 8 punktów, ale uwaga, oprócz teorii będzie też praktyka, czyli do każdego z tego punktu będzie oczywiście dane zadanie w połączeniu z prowadzeniem ruchu na stacji. Ten materiał, kiedy był poprzednio, czyli powiemy sobie, dołożymy sobie takie zagadnienia jak brak możliwości zwolnienia przebiegu albo przejechanie niechcąco sygnału stój przez maszynistę, także wszystko, Szanowni Państwo, będzie. Także zapraszam. Oczywiście do tego materiału będą wiele filmików praktycznych, także nie tylko teoria, nie tylko zadania, ale filmiki praktyczne, tak żebyście od A do Z wiedzieli, co się dzieje, bo często jest tak, że na kursach opowiadają Wam w teorii, ale brakuje tej praktyki, dlatego u mnie będzie i teoria, i praktyka, i jeszcze filmiki praktyczne. Także zapraszam, szykujcie popcorn, kole, co tam jeszcze macie, więc to troszeczkę tutaj nam zajmie czasu te usterki. Także dziękuję serdecznie, życzę wytrwałości i do usłyszenia. Jeżeli będzie też jakaś usterka, którą nie wymieniłem tutaj, abyście chcieli wiedzieć, co się robi, bo macie może różnego typu urządzenia, które ja u siebie nie mam, a wy macie, więc jak najbardziej tutaj dajcie znać w komentarzu. Druga sprawa jest taka, że różnego typu usterki inaczej się robi na urządzeniach mechanicznych, przekaźnikowych czy komputerowych, więc w tej sytuacji oczywiście będę omawiał to również na urządzeniach mechanicznych, przekaźnikowych czy komputerowych. Także jeszcze raz dziękuję serdecznie i do usłyszenia.